Nie przewijaj dalej, zostań tu przez minutę i, i przyjmij tę modlitwę. Panie, oddaję w Twoje ręce osobę, która to ogląda. Widzisz jej próby, jej smutek, znasz trudności, z którymi się zmaga. Używasz tych doświadczeń, by kształtować jej życie, bo próby są chwilowe, a Twoja siła trwa przez całe życie. Gdy czuje się y, słaba, przypominaj jej, y, słabość jej nie definiuje, definiuje ją odwaga, by wstać. Panie, uwolnij ją od wczorajszych porażek i pokaż jej, że tworzysz w niej coś nowego. Pomóż jej zrozumieć, że prawdziwa moc nie pochodzi z reputacji, lecz z poznania Chrystusa, który żyje w niej. Jeśli ludzie jej nie rozumieją lub odrzucają, umocnij jej serce. Daj jej czyste serce, aby potrafiła iść ku światłu, nawet w ciemności, i aby jej dobro nie zgasło. Powiedz jej, droga wzrostu nigdy nie jest prosta, ale yy, każda krzywizna przynosi mądrość i głębię. Panie, podtrzymaj ją, niech jej serce będzie pełne wdzięczności za każdy zachód i każdy poranek, bo każdy dzień jest nową łaską. Jak mówi Pismo, Pan jest moją siłą i tarczą mojego serca. Psalm dwadzieścia osiem, siedem. Ja. Dziękujemy Ci, Panie, bo piszesz w jej życiu historię chwały. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, napisz amen i y, udostępnij ją tym, którzy potrzebują siły. Jeśli pragniesz, by Twoje życie zakorzeniło się głębiej w prawdzie i chcesz przygotować swoje serce na powrót Pana, możesz dołączyć do naszej grupy. Spotykamy się, by czytać Biblię, y, modlić się i uczyć się, jak w tych czasach wiernie iść za Chrystusem. Link w opisie. Jeśli Pan Cię porusza, przyjdź. On prowadzi tych, którzy Go szukają.